Wojciech Szczerba, witam Państwa w programie Puls Miasta, a z nami dzisiaj Nikos Rusketos, czyli zbliżamy się już do wielkiego wydarzenia, jakim są Dni Greckie w Zgorzelcu. Ale zanim przejdziemy bezpośrednio do imprezy, no to warto byłoby podpytać o wasz wielki jubileusz, ponieważ czterdziestolecie w tym roku i już tych koncertów całkiem sporo.
Czterdziestolecie, yy, chcesz powiedzieć, mojego zespołu. No tak.
Tak.
A jakoś tak się zbiegło, że co roku mamy jakieś jubileusze, <laughs> prawda? Nie możemy się opędzić. No tak się, no tak, czterdzieści lat będziemy grać dla y, zgorzeleckiej publiczności nie tylko w sobotę. Zaprosiłem do tego koncertu kilku wokalistów, którzy śpiewali w zespole Orfeusz.
Mhm.
Także zrobimy pewne duety, pewne wspomnienia. Nie będę mówił teraz o nazwiskach, ale, ale będzie ciekawie. Plus zaprezentuję kilka piosenek z mojej najnowszej płyty, która została, została wydana już i zobaczy światło dzienne właśnie podczas festiwalu. I my myślę, że będzie niezła zabawa. Zrobię jakiś godzinny koncert, taki trochę dłuższy. No, czterdzieści lat to zobowiązuje.
To już kilka okazji mieliście, żeby pokazać się na scenie w tym roku. Jak ta publiczność popandemiczna, jeżeli chodzi o...
A no tak. Nie no, publiczność jest zawsze taka sama. Pewnie, że ludzie czekali na jakieś wydarzenia i w domach kultury nie było imprez, nie było w, w jakichś małych, kameralnych też imprez. Były imprezy online. To, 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 kto to... Ja na przykład tego w ogóle nie oglądam i mnie to jakoś to nie, nie rusza. I kabare, kabarety online. Także w tej chwili widać, że będzie... E, Wszyscy, wszyscy artyści się cieszą, że, że mogą wystąpić na dużych scenach i jest przed nami no, do końca września dużo, dużo imprez. No,
A jeżeli chodzi o płytę, bo tutaj też trzeba powiedzieć takie wydanie dość jubileuszowe, ponieważ jest nam sygnowane tym, że to jest czterdzieści lat.
no do czterdziestu lat z Budki Suflera Jurecki mi napisał taką piosenkę Zorbę Tańcz.
Natomiast
I to jest jakby uwiecznienie, e, ukoronowanie tego i w tekście tam jest właśnie coś takiego powiedziane. I, i zresztą całe życie gramy tą Zorbę, prawda? I wokół Zorby przecież zrobiła się ta kariera i Mikisa Theodorakisa, i greckiej muzyki, i naszych y, zespołów w Polsce greckich, które graliśmy tyle lat. No, dzięki temu po prostu ta, ta grecka muzyka w Polsce też dała o sobie znać przez, przez te pięćdziesiąt, można powiedzieć, lat, bo pierwszy zespół Helen, który powstał, to powstał w, w sześćdziesiątym dziewiątym roku. Także dzięki nam, Polacy, którzy jeszcze nie jeździli do Grecji, dawno, dawno, dawno później dopiero zaczęli, ym, poznali tą, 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 tą kulturę. My żeśmy opowiadali właśnie na koncertach w latach siedemdziesiątych o Grecji, y, puszczaliśmy na koncertach slajdy, ludzie byli zachwyceni te, tymi widokami, slajdy na całą, na całą estradę. To była cała produkcja. I my żeśmy tą Grecję przybliżali, recytowaliśmy wiersze, były takie pompatyczne piosenki różne, śpiewaliśmy może nie taką dynamiczną muzykę, ale taką klasyczną grecką muzykę. No, później to zostało e, zmienione, tak samo Eleni weszła w polskie teksty, bo potem zażądała, zażądała publiczność polska, żebyśmy śpiewali po polsku, a więc y, spróbowaliśmy i, i, i po polsku to, to robić. No i, no i, i tak jest do dziś. I myślę, że jesteśmy dobrze od, odbierani w Polsce, i Eleni, i ja, i tam jeszcze jakieś mniejsze formacje greckie. Także jest, jest dobrze.
Tym bardziej, że Polacy też mieli okazję już tak bardziej bezpośrednio poznać Grecję, mogąc wyjeżdżać tam.
No po latach osiemdziesiątych to, to my byliśmy przyjaciół, przyjaciółmi Polaków. W latach osiemdziesiątych to my, można powiedzieć, przygarnęliśmy Polaków. Tak jak oni nas przygarnęli w czterdziestym dziewiątym, pięćdziesiątym roku, tak potem wszyscy sobie zapamiętali, kiedy był stan wojenny w Polsce, to zawsze podkreślam, kiedy był stan wojenny, gdzie miał Polak zadzwonić o pomoc? No, do, do Greków, z którymi mieszkał, w Zgorzelcu, w Szczecinie, we Wrocławiu. I dzwonił i mówi, słuchaj, czy mogę przyjechać do ciebie na tydzień, na dwa, jakąś pracę mi dasz, bo tu w Polsce stan wojenny i tak dalej, tak dalej, za, załatwię wizę. I dziesiątki, setki Polaków przyjechało właśnie do, do Grecji, do różnych miast w Grecji i spali u, u, u swoich przyjaciół, u swoich koleżanek i tak dalej. I stamtąd oczywiście też była emigracja do Kanady, do Stanów Zjednoczonych. Oczekiwali na, na wizy. Tak też się stało. Dużo ludzi nawet ze Zgorzelca, z Grecji po, po, poleciało gdzie indziej potem.
No tak, też widać to między innymi po publiczności na festiwalu, że też jest dużo osób, które e, pomimo tego, że są z Polski, e, teraz mieszkają w Grecji, a jednak przyjeżdżają cały czas, ponieważ no, gdzieś ta kultura, prawda, i brakuje.
Tak.
Natomiast jeżeli chodzi o sam festiwal, jak zwykle są to trzy dni. Pierwszy dzień, czyli piątek, to jest bardziej nastawienie na takie uroczystości.
To nie, o godzinie osiemnastej będzie spotkanie z dziewczyną z Eleni Triadą Joannidu. Ona jest sopranistką, ona opowie, ona oczywiście jest ze Zgorzelca, ale w tej chwili działa w Görlitz. Ona opowie o historii Greków. Zresztą co roku mamy jakiegoś prelegenta, który to robi, prawda, o osiemnastej. Nie wiem, może coś jeszcze zaśpiewa, jakąś arię operową. Natomiast o godzinie dziewiętnastej trzydzieści z Domu Kultury przejdziemy do, pod, pod, pod par, par Tam uroczystość oczywiście przy obelisku z władzami. A i potem idziemy do tawerny Nausa na taką biesiadę polsko-grecką, bo to wszystko, co robimy, jest polsko-greckie. To ja nie chcę zamykać się tylko, że, że to jest stricte, stricto grecki festiwal. Nie, on jest, on jest, on jest, on jest wręcz namaszczony przyjaźnią między na, naszymi narodami i, i naszym społeczeństwem, nawet zgorzeleckim. I, i, I to zamkniemy nad ranem, prawda, ten piątek, yy, dwudziestego drugiego. A w sobotę to już się zaczną rano próby, a o godzinie tam szesnastej z hakiem zaczniemy koncertami zespołów greckich, polskich. Jest też dużo niespodzianek. Potem oczywiście zespół Mitos, Georgia Sokoli, Jorgos Papasidoru, przyjedzie znakomita grecka piosenkarka Elefteria Papamichail. Będzie znakomity zespół taneczny, którego nie widzieliśmy przez wiele lat, z partnerskiego miasta Nausa, Janicari Kebules. To będzie taki reprezentacyjny zespół. Oni też wystąpią przy obelisku tam z tymi swoimi szpadami, z tymi swoimi maskami. Będzie to takie wymowne, myślę. Ja to widziałem i u nas w amfiteatrze wiele lat temu, jak powiedziałem, i w Nausie samej, jak odwiedzałem z władzami miasta Nausę podczas kolejnych wizyt. W sobotę wieczorem około godziny dwudziestej pierwszej zaprosiłem, jak zawsze, gościa polskiego, Stachurski ze swoją grupą. Myślę, że da czadu i, i to powinno jakby zamknąć sobotni dzień. No niedziela, w tym roku nie gramy meczu, bo już nie ma komu grać. My wszyscy, no, nogi i tak dalej, ale, ale za, zaczniemy w amfiteatrze piosenkami greckimi, polskimi. Będzie również śpiewać jedno ze stowarzyszeń, przyjecha, przygotowało greckie piosenki, żeby zaśpiewać, a więc do, dopuściliśmy ten program. Do tego będzie oczywiście konkurs o Grand Prix.
Jak, jakie tutaj nagrody, ile zgłoszeń było, jaki, jaki regulamin w tym roku, ponieważ on się troszkę zmienia?
Te, no, no, w tym roku jest prawie ten sam regulamin co zawsze. Jedna grecka piosenka do zaśpiewania i jedna piosenka polska. Z tą polską piosenką zostawiliśmy, bo to jest dość ładny element, bo kiedyś były dwie piosenki greckie, kiedyś było piosenki Eleni, kiedyś były piosenki Demisa Roussosa, a teraz zostawiłem to jedną polską, jedną grecką. Dynamizuję to cały spektakl. Ludziom się to podoba. Jury będzie oczywiście mieszane, zobaczymy. Nagroda pięć tysięcy złotych, pierwsza nagroda, trzy tysiące druga i trzecia nagroda dwa tysiące, to są nagrody burmistrza miasta.
I wyłonimy znowu jednego z, z najlepiej śpiewających wykonawców. No, no, nocna, nocny koncert, czyli około godziny dwudziestej pierwszej. Zaprosiłem po wielu latach, chyba sporo lat już go nie było, Don Wasyl i Cygańskie Gwiazdy. Ja w tym tygodniu jestem u niego na festiwalu, on będzie na moim festiwalu. Także myślę, że Don Wasyl tutaj uświetni i chyba dużo ludzi na niego czeka. Będzie to sympatyczny festiwal, festiwal. No ja to zawsze nazywam festyn. Festyn, gdzie można zjeść, wypić, posłuchać muzyki takiej, innej, polskiej, ludowej. Co, coś się dzieje, po prostu ważne, że w amfiteatrze coś się będzie działo. Będzie to druga, trzecia impreza po prostu w tym roku w amfiteatrze.
No teraz jeszcze kilka słów na temat waszego koncertu, bo tutaj troszkę pominąłeś, jeżeli chodzi o sobotę. Oprócz Stachurskiego warto przyjść również na wasz występ, czyli na to czterdziestolecie.
No tak, o, no, to powiedziałem wcześniej, że będę śpiewał kilka duetów. Z nowej płyty chyba zaśpiewam z pięć piosenek. Pokażę w końcu tą płytę. Generalnie tak, ja wydaję płyty co pięć lat.
Mhm.
Jak dobrze się ktoś przypatrzy, to była płyta na dwudziestolecie, na dwudziestopięciolecie, na trzydziestolecie, na trzydziestopięciolecie i teraz jest na czterdziestolecie. I to jest pewna konsekwencja. Jak dobrze pójdzie, zrobimy płytę na czterdziestopięciolecie. I tu jest jakby piętnaście premierowych piosenek, tam jest ta piosenka Zorbe Tańcz, tam jest kilka jeszcze innych piosenek, bardzo myślę ciekawych. Yy, upamiętniłem trzech, czterech piosenkarzy, czterech artystów greckich, Mikisa Theodorakisa, Pulopulosa, Woskopulosa, ich, ich, ich piosenkami po jednej piosence. No i oczywiście mojego przyjaciela Krzysztofa Krawczyka też wstawiłem do płyty um, piosenkę, którą też zaśpiewam na, na festiwalu.
To ja dziękuję bardzo za rozmowę, a, a Państwa przede wszystkim zapraszamy na miejsce, na festiwal grecki.
Dziękuję.
Z pewnością będzie się bardzo dużo działo.